Marta Paszkin, cała w emocjach, zabrała głos po zakończeniu roku szkolnego, zakończyło się płaczem. Marta z Rolnik szuka żony nie ukrywała emocji na zakończeniu roku szkolnego. Zdradziła, co się stało. Marta Paszkin z Rolnik szuka żony świętuje dziś zakończenie roku szkolnego swojej córki Stefanii. Była uczestniczka hitu Telewizji Polskiej podczas relacji na InstaStories opowiedziała, co wydarzyło się podczas uroczystości i nie ukrywała ogromnych emocji. Marta Paszkin przyznała, że ta sytuacja doprowadziła ją do płaczu. Marta Paszkin szczerze o zakończeniu roku szkolnego. Dziś wszyscy uczniowie mają powody do radości i świętowania. Dokładnie 21 czerwca dzieci kończą rok szkolny i rozpoczynają wakacje. Dumne mamy chętnie pokazują w sieci zdjęcia z uroczystości szkolnych i prezentują świadectwa swoich pociech. Wśród mam, których dzieci zakończyły dziś naukę, jest Marta Paszkin z Rolnik szuka żony. Była uczestniczka programu o poszukujących miłości rolnikach, jest w stałym kontakcie z fanami i chętnie pokazuje na Instagramie, jak wygląda jej codzienność. Ostatnio okazało się, że Marta Paszkin i Paweł Bodzianny z Rolnik szuka żony przeżyli chwilę grozy na lotnisku. Marta opowiedziała wówczas, co wydarzyło się podczas rodzinnego urlopu, na który wybrali się tuż przed zakończeniem roku szkolnego. Marta Paszkin i jej rodzina wrócili już do Polski i dziś była uczestniczka Rolnik szuka żony wybrała się na zakończenie roku szkolnego córki, Stefanii. Podczas relacji na InstaStories nie ukrywała emocji, opowiadając o tym, co wydarzyło się na zakończeniu. Okazuje się, że córka Marty Paszkin zakończyła dziś edukację wczesnoszkolną i już od września rozpocznie naukę w czwartej klasie. Dziś dla Stefanii i jej kolegów był więc wyjątkowy dzień, w którym musieli pożegnać się ze swoją wychowawczynią.
Marta Paszkin z Rolnik szuka żony podczas relacji w sieci zdradziła, że prawie wszyscy płakali. Marta Paszkin nie ukrywała emocji, a w jej oczach pojawiły się łzy. Zrozumie to chyba każda mama, która przeżyła zakończenie edukacji wczesnoszkolnej swoich dzieci.